Witajcie kochani akwaryści. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać, co nowego pokazało się w moim baniaku, jak zajmuję się na tą chwilę moimi paletkami i opowiedzieć Wam trochę o dalszej wojnie z okrzemkami, czyli z wysokimi krzemianami w tym zbiorniku. Zapraszam Was wszystkich serdecznie. To tak, pierwsze to tak jak już powiedziałem, tak zrobiłem i kupiłem nową lampę tego Hyperbara 75. Także są dwie takie same teraz. Świecą pięknie, rośliny mają warunki, myślę, już odpowiednie. W tej chwili to jest jakieś 160 W. No świecą na razie na 80%, co prawda. Są połączone, że jedna jest nadrzędna, druga jest klonem, więc druga kopiuje cały czas ustawienia tej jednej. Więc to, co ustawiam w jednej, to idzie za drugą. Więc na razie ustawiłem je na 80%. Myślę, że tam w przeciągu 2-3 tygodni będę zwiększał do jakichś 90, może 89 i tak zostawię. Niech tak świeci. Zobaczymy, czy nie będzie mocno glonów wywalać na podłożu i tak dalej. Także z nowości to tyle. Co dalej? Rybami zacząłem się troszkę opiekować, bo różne osoby pisały mi, że te moje paletki wyglądają troszkę nieciekawie. No i tak pomyślałem, że faktycznie chyba, może ja nie dopuszczam tej myśli do siebie, ale niektóre nie wyglądają za dobrze, nie zachowują się za dobrze, więc dwie poszły do oddzielnego małego akwarium, takie, które były najsłabsze. To tutaj w tym miejscu Wam właśnie pokażę. Oto mała kwarantanna. Mały shrimpsecik z kaskadą Eheima. Gwiazdy przebywają. Podenerwowana lekko. Nawet bardzo chyba. Ale myślę, że podleczymy je i wrócą do domku. Na razie muszą sobie tu siedzieć. Wrzuciłem tylko dwie, ponieważ one były w najgorszym stanie, tak mi się wydawało. A to jest chyba za małe szkiełko, żeby wrzucać tu ich więcej. A resztę leczę tutaj, w ogólnym zbiorniku. Czekam na Morenicol. Dużo osób mi polecało ten środek, więc jutro będę go miał. I zacznę leczenie, zobaczymy, co da. Czy trafienie będzie, czy to Wiecie, akurat te problemy, na które jest ten środek, ewentualnie jeszcze przeleczę kapisolem dla pewności i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tamte jeszcze dodatkowo w tym oddzielnym zbiorniczku na koniec dowalę manganianem potasu, bo tutaj w głównym zbiorniku, wiecie, to nie mogę, bo zabiłbym wszystkie bakterie nitryfikacyjne. Doczytałem, zagłębiłem się, wiem, że wiele osób to robi w głównych zbiornikach i tak dalej, ale nie ulega wątpliwości według wszelkich artykułów i opracowań, że nadmanganian potasu zabija wszelkie bakterie i nitryfikacyjne niestety też, więc biologia będzie zachwiana, no nie ma innej opcji. On nie wybierze sobie bakterii złych, a dobre zostawi. No po prostu tak to nie działa, to nie sztuczna inteligencja. Więc tamte dwie najgorsze ryby pójdą niestety, a reszta dostanie tylko lekarstwa, które nie szkodzą, wiecie, zbiornikowi. Co poza tym, chciałem Wam zdać relację z mojej walki z tymi krzemianami, o których już wcześniej mówiłem. Słuchajcie, jak wyglądała ta droga i czy w końcu wygrałem tą wojnę? Już Wam mówię, jak wspominałem wcześniej, wrzuciłem do małego filterka, do tego reaktora przepływowego ten woreczek pochłaniacz sery na krzemiany. No i tam po kilku tygodniach okazało się, że się nic nie działo, to już mówiłem. Robiłem testy. Testy za każdym razem wyglądają tak. Co oznacza dla niewtajemniczonych, że krzemianów jest w tym akwarium od ciula. No i wyciągnął mi na pewno fosforany. Tutaj poradził sobie super. Fosforanów mam bardzo mało, ale krzemianów tyle samo. Co dalej? Stwierdziłem, że przecież pewnie wlewam nadal te krzemiany z osmozą, ponieważ niektórzy piszą, znaczy na internecie można bardzo często przeczytać, że się niestety krzemiany przedostają przez filtr odwróconej osmozy. Ja miałem tradycyjny zestaw membrana i 3 korpusy, dołożyłem korpus z żywicą. Mówię, dobra, skoro to może być za mało, dokładam drugi korpus z żywicą. Więc teraz na tą chwilę mam dwa dodatkowe korpusy za filtrem RO, przez które woda przelatuje przez dwa złoża Demi. Teraz myślę, że już jest naprawdę ta woda czyściutka. To jest kolejny krok. Oczywiście to nie wyjdzie już teraz, zaraz, bo to z czasem po iluś tam dolewkach okaże się, znaczy podmiankach okaże się, czy dało to jakieś efekty. No ale póki co zrobiłem, zobaczymy. Następny, konkretniejszy krok, który postanowiłem zastosować, to było wlanie chemii. Mówię, no dobra, pozbędę się raz na zawsze porządnie tych krzemianów. Będę teraz podmianki robił z czystą wodą, więc chyba się ustabilizuje. Kupiłem Easy Life'a, pojemnik, no i tam się daje jedną porcję, tam chyba po 3 dniach drugą.
Po tygodniu podmianka, jakoś tak, miało to zadziałać. Sprawdziłem, test taki sam, jak pokazywałem na zdjęciu, czyli zero zmian. Mówię, dobra, kupiłem litrową bańkę, akurat starczy na drugą sesję. No i walę drugą sesję. Jeden dzień, 3 dni, 7 dni podmianka, łup, badam wodę po jednym dniu. Ja zawsze po jednym dniu po podmiance badam wodę i jeden dzień przed podmianką. To już teraz mam taki zwyczaj, żeby jakiś tam mieć obraz tych moich parametrów. Badam te krzemiany, łup to samo. Nic się nie zmieniło. Woda fioletowa. No, super. Dobra, nakupiłem jeszcze w międzyczasie otosków, nie otosków, jakieś polecane tam przez pewne osoby na YouTubie. Takie to są paskowane, małe, one się też cały czas zasuwają po szybie, ale nie ma ich tutaj, nie widać nigdzie w tym momencie. Garapanda to się nazywa. No w tej chwili ich nie jest, tam jedna na końcu pływa, ale nie wiem, czy widać. Momentami się te do przedniej szyby fajnie przyklejają, bo ja tu zostawiam ten pyłek, nie ruszam go, także one tutaj sobie lubią żerować razem z otoskami. No i te otoski, garapandy, trochę ślimorów dokupiłem. Więc wrzuciłem taką ekipę, która się ma zająć tymi glonami. No ale krzemiany jak były wysokie, tak są. Na tą chwilę już podjąłem ostateczny krok. Zmieniłem ten pochłaniacz sery w filtrze. Ktoś mi doradził, jak kupowałem lampę, żeby zastosować Sihema Fosgard. No mówię, dobra, co mi już szkodzi. Fosfor i tak wyciąga tamten, więc ten też będzie wyciągał. Ale może zadziała na krzemiany. Na dzień dzisiejszy jest w tym filtrze już trzeci dzień. Efektów zero. Wczoraj robiłem test SiO4 takie same. Daję mu czas do soboty. Przed podmianką zrobię test. Zobaczymy, co będzie. Także jak widzicie, na tą chwilę walkę przegrywam na pełnej linii i nic to nie daje, że stosuję wszelkie dostępne metody na te krzemiany. Więc u mnie chyba te krzemiany pompują się z powietrza po prostu. Albo nie wiem, obsypują się z sufitu, do akwarium wpadają, bo innego wytłumaczenia nie mam. Już wyciągam nawet tą lawę. Podłoże, jak wiecie, mam wymienione na aktywne. Tutaj tylko gdzie karmię, w tym lewym rogu jest z przodu ten czarny żwirek. Tak poza tym wiem, niektórzy powiedzą, że to podłoże w ogóle nie jest dla paletek, ale ja teraz chcę mieć akwarium roślinne. Jeżeli paletkom nie będzie pasować, to po prostu je wysprzedam, kupię jakieś inne ryby i jestem niestety zdecydowany na to, żeby zrobić z tego akwarium roślinniaka. Paletki przez 3 lata już mi się trochę znudziły. Takie gołe, piaskowe akwarium, ryby ładne, ale co z tego. Rośliny chyba dają troszkę więcej radości, a może po prostu to jest jakiś kolejny etap mojej akwarystycznej przygody, że potrzebuję czegoś innego. No troszeczkę ryby faktycznie dostały po dupie, że tak brzydko powiem, przez te moje przemiany, zmiany i tak dalej, bo one to wszystko musiały przetrwać.
Nie wyglądają i nie mają się za dobrze, no ale myślę, że to ogarnę. Chwilka czasu i dojdą do siebie i pomyślimy, co dalej. Także w tym zbiorniku na tą chwilę to tyle, co chciałem Wam powiedzieć. Więcej pomysłów na krzemiany nie mam. Jeżeli przegram tą walkę, chyba że z czasem po prostu przez te podmianki powoli, powoli, powoli wyciągnę te krzemiany, może to po prostu trzeba dużo czasu. Nie wiem, naprawdę. Zobaczymy, dam Wam znać. O, właśnie tą karapandę jedną widać na szybie przedniej, jak sam sobie żeruję. Nie wiem, czy to widzicie. W tym momencie zasuwa tam. Także robią te rybki robotę. Fajne polecenie, naprawdę polecam, bo zasuwają, nie obijają się ciągle, czyszczą. Jeżeli macie ochotę oglądać moje akwarium, zapraszam. Dajcie jakąś łapkę w górę, subskrypcję i myślę, że coś tam jeszcze będę wrzucał. Sprawia to jakąś przyjemność, żeby pokazać ten swój baniaczek. Także do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się, cześć.